Hello, witam wszystkich w Dreamville. Mieście stworzone specjalnie do wyzwania i do tej serii. Chociaż miasto to tak powiedziane na wyrost, ale spokojnie coś się tutaj jeszcze wybuduje. Jak już widzieliście tytuł Wyzwanie Dreamera, odnosi się oczywiście do postaci naszego słynnego miłowskiego malarza Darrena Dreamera. Wyzwanie wymyśliłem sam, chociaż wydaje mi się, że kiedyś, w jakiejś odległej przeszłości, natknąłem się na którymś z forów właśnie na takie podobne wyzwanie, ale teraz ostatnio jak szukałem, żeby się upewnić, to się okazuje, że nie ma, ale jak już mówiłem, to było dawno. No dobra. A teraz przedstawię pokrótce zasady, jakimi będziemy się kierować w tym wyzwaniu. Jest ich pięć, powiedzmy sześć, tak mniej więcej. Po pierwsze, nasza postać nie może podjąć pracy, musi zarabiać na życie malując. Po drugie, wystrój mieszkania ogranicza się do przedmiotów wyłącznie do zaspokojenia podstawowych potrzeb. Łóżko, prysznic, lodówka, gazówka i takie tam rzeczy. No tam plus telewizor, powiedzmy, nie? Uznaję to jako podstawową potrzebę, więc telewizor <laughs> musi być. Choć w sumie dla simów zabawa jest podstawową potrzebą, więc wcale się nie mylę. Sprzęty wszystkie oczywiście są najgorszej jakości, te najtańsze, żeby właśnie było trudniej. Teraz trzecią zasadą e, są zwiększone rachunki pięćset procent. Mam jeszcze dodatkowo Utility mod, który sprawia, że te rachunki są jeszcze wyższe, bo jest liczone zużycie prądu, zużycie wody i no tak jak w prawdziwym życiu. Nie? Po czwarte, nasza główna bohaterka, tak zdradzę wam, że to <laughs> będzie ona, może założyć rodzinę, ale najpierw musi mieć na koncie przynajmniej te pięć tysięcy, żeby mieć za co żyć. I ten potencjalny mąż czy żona, to już tam zobaczymy, wyjdzie w praniu, też nie może zarabiać normalną pracą i też będzie musiał, musiała znaleźć sobie jakieś mm, artystyczne lub też nie zajęcie. No i szósta zasada, Simka musi mieć aspiracje bogactwa. No i najfajniej by było, gdy nam się wylosowało, że ma pragnienie życiowe zarobienia stu tysięcy simoleonów. Oczywiście wszystkie te zasady będą w opisie pod każdym filmikiem z tej serii, w razie gdyby ktoś potrzebował sobie je przypomnieć albo gdyby chciał sam spróbować. Także proszę bardzo. Więc tak, teraz przejdźmy do tworzenia naszej głównej bohaterki.
A few moments later.
No, nazwisko oczywiście Dreamer. Tak, Dreamer. I zobaczymy, kto nam się wylosuje.
Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. <laughs> Diane. Tak, bo tak sobie postanowiłem. No i proszę panią. No i fajnie. I dobra, głowa w porządku. Tak sobie myślę, tak, że, że czarne, ale może, może skoro to artystka, to może jakieś customowe, fajne, kolorowe. Te są ładne. Te niebieskie. No będę musiała je zmienić brwi, bo tak troszkę łyso pani wygląda, bo ich nie ma za bardzo. Ja nie wiem, zobaczymy co jakieś jeszcze. Aha, czy tutaj nie ma zbytnio, a tutaj? O, tutaj są jakieś. No nie. Tutaj jak widzicie mam dużo podmianek, prawie pod każde. No akurat nie pod takie. To jest w sumie fajne, ale nie, jednak zdecydowanie bardziej mi się podobają. Zdecydowanie bardziej mi się podobają te. Teraz jakiś inny kolor brwi. No nie wiem, zobaczymy. Zaraz zmienimy je na inne. Tutaj są brązowe, nie? Tutaj też mam dużo customowych oczu, znaczy dużo, no tak średnio, nie? Ale ja tak ostatnio używam tylko i wyłącznie podmianek. Dobra, co, coś z tymi brwiami trzeba jej zrobić, jakiś inny kolor musi mieć, no bo kurczę, <laughs> ledwo je widać. Aha, brwi są tutaj, no dobra. Jakieś takie ciemne, ale też nie za gęste.
A może takie? Nie. Wygląda dosyć mm, surowo. Nazwijmy to, że surowo. A tutaj takie? Nie, to są pewne do tych. Te nie wiem. Może te.
Three hours later.
W sumie te są w porządku i chyba zostawię je takie, bo nie chce mi się przeszukiwać tego wszystkiego. I teraz myślę, że weźmiemy te albo te, które z tego mi się podobają. Nie wiem tylko które. Chyba te są lepsze i do tego weźmiemy jej kredkę jakąś taką ciemniejszą. No całkiem ładnie wygląda. Cienia raczej dawać nie będę żadnego na oczy, ale jakąś pomadkę na pewno. Może taką. Wygląda dosyć naturalnie. I weźmiemy jeszcze do tego błyszczyk jakiś. Gdzieś tutaj był. O, już tutaj widzę, o. Nie, tak już to taki, o. No i fajnie. Teraz ubranie. Ładna kobitka. Ja mam już dla niej strój wybrany.
O ten, jak na malarkę przystało. Dobra, to teraz ustawimy pozostałe stroje. Pamiętam, że za pierwszym razem, jakieś piętnaście lat temu ponad, jak grałem w Simsy jakoś tak po raz pierwszy, jakoś tak nie pomyślałem, że można każdy strój sobie osobno ustawić i po prostu zostały, <laughs> zostawiłem sobie taki, jaki był ustawiony defaultowo. I później jak odkryłem to, że można było zmienić, to byłem kurczę zawiedziony trochę, że jedyną, jedynym sposobem było, żeby kupić nowe ciuchy i wtedy zaprojektować nowe ubranie, ale no. Sam fakt, że o tym wcześniej nie pomyślałem, był denerwujący dla mnie. No nie, ten kolor nie pasuje.
Tutaj całkiem ładnie wygląda. E, nie, to akurat nie. Nie wiem, na przykład to. Tutaj wszędzie są podmianki, więc a przynajmniej w większości. Chyba po raz kolejny o tym mówię. <laughs> Hmm, tutaj jakąś piżamę, o, króliczki jest fajna.
Six hours later.
I teraz weźmiemy, nam się ustawiło na raka osobowość, co jest w porządku. Dla mnie osobiście najważniejsze jest to, że w przypadku niechlujnego nie było tylko dwóch czy nawet zera punktów, bo to jest wtedy najgorsze. To jest cecha, która mnie najbardziej irytuje, że oni później jak się kąpią, to zostawiają pełno wody na zewnątrz, wszędzie, gdzie to możliwe, a później się denerwują, jak się każe to posprzątać, nie? No dobra, to teraz, tak jak mówiłem na początku, pogoń za bogactwem jako nasza główna aspiracja. I teraz mój ulubiony, co kręci i odrzuca. Przedstawię teraz mój sposób, jak ja randomizuję swoje e, znaczy cechy, które chcę nadać swoim simom. Więc tak, idziemy do teraz do Random Number Generator. To już mam ustawione od jednego do sześciu i klikam generuj. O, nic się nie ruszyło, ale powiedzmy, że to jest trzy. Powiedzmy, że się wygenerował nowe. Więc tutaj jest sześć tych plansz, nie? A skoro wylosowaliśmy trzy, to będziemy wybierać teraz, losować spośród tych, które są na tej planszy. Teraz generuj raz, cztery, czyli raz, dwa, trzy, cztery, czyli będą kręciły rude włosy. Teraz kolejna, kolejny ten, kolejna cecha. Generuj to będzie już teraz na drugiej planszy, czyli tutaj. Jeszcze raz generuj. Nie wiem, dobra, powiedzmy jeszcze raz nacisnę, bo chyba nic się nie ruszyło znowu. Sam nie wiem czasami, czy to po prostu się generuje to, co było, czy nie. Ciężko powiedzieć. Aha, bielizna. No, no dobrze, dobrze, niech będzie. I teraz co odrzuca też na drugiej planszy. I jaki numer? Jeden. A więc wampiryzm. Cieszy mnie fakt, że nie, nie, nie ten, nie przesunęło mnie tu do żadnej z tych tutaj, bo to jest w sumie najgorsze, przyznam, że nie wiem dlaczego w ogóle tutaj te cechy są, bo tak jakoś, no nie wiem, że dla mnie w każdym razie są bezużyteczne, bo i tak mało kiedy gram nad naturalnymi istotami, no chyba że to są to kosmici, nie?
Ale generalnie uważam, że są to kiepskie wybory, jeśli chodzi o odrzucenie czy odkręcenie. No cóż, każdy ma jakieś dziwne, lub też nie dziwne. Każdy ma w każdym razie jakieś upodobania, więc szanujmy ten fakt. Dobra, a więc akceptuj. Nasza piękna Diana Dreamer jest już gotowa. Teraz pozostaje ją tylko wprowadzić na pustą parcelę i zacząć budować. Tak więc mamy już naszą simkę wprowadzoną na parcelę i teraz trzeba będzie nam zbudować jej domek. Oczywiście nie będę tutaj się bawić w jakieś tam nie wiadomo jak bardzo wyszukane kształty, więc po prostu postawię zwykły klocek i, i, i tyle. Tak po prostu. No. Idealnie się wylosowało zrobić sto tysięcy, no po prostu cud miód malina. To teraz zaczynamy budowanie. Dobra.
Much later.
Dobra, to teraz tutaj od razu zrobimy dach, skoro już jesteśmy w tym trybie budowania. O, proszę bardzo, taki brzydki jak nie wiem, ale, ale trudno. Zamierzę jedynie kąt zmienię, żeby tak nie wystawał jak czapka krasnala. Może na trzydzieści. A z kolei nie chciałbym też pokrywać tego dachu płytkami, no bo też uważam, że niezbyt korzystnie to wygląda, że jak już to to jest chyba lepsze. Ale sobie przesunę chyba okno tutaj, bo mnie troszkę irytuje. Chociaż tak też nie jest najlepiej. A, nieważne. No dobra, to teraz zabieramy się za wyposażenie wnętrz. Zazwyczaj zaczynam od łazienki, bo przyznam, że to jest dla mnie najprostsze, bo nie muszę się zastanawiać, co tam wstawić, bo tylko po prostu wstawiam podstawowe rzeczy, podstawowe przedmioty i, i koniec. No chwila, daj mi kolor wybrać, panie. Może taka bardziej żółta deska, why not? I teraz weźmiemy sobie prysznic, jak, jak taniocha to taniocha. Niech będzie tak, tutaj tą najtańszą umywalkę z tych stojących. Tak, do tego jeszcze lustro, no w łazience musi być lustro. Co prawda no nie jest to jakoś tak specjalnie podstawowe, ale już niech będzie.
Teraz tutaj specjalnie sobie zostawiłem tą ścianę, żeby nie było tutaj żadnych tych, żadnych okien. Bo myślę, że tak w sumie lepiej. Chociaż no, no, no wiadomo też nie, nie każdy ma okno, nie? W kuchni, więc, więc jakoś sobie trzeba też radzić, więc tutaj też postawię tak raz, dwa, trzy, nie wiem, cztery, pięć może. Oprócz tego gazówka. Nie ma, aha, są inne kolory, no tam na przykład taka, żeby bardziej się dopasowywała. Oczywiście zaraz tutaj zamienię to kolejnością, bo tak niezbyt mi to tutaj odpowiada, ale ważne, żeby najpierw było. Co prawda wolałbym tą niż tą, ale ta jest za to tańsza. A w końcu ma być najtaniej, więc no proszę bardzo, chociaż wygląda na obrzyganą. <laughs> No ale trudno. I teraz tak, lodówka na pewno tutaj. Teraz tak, to może być tu, a jeszcze będę musiał ten. Ech, jeszcze będę musiał wstawić tutaj umywalkę, tylko no, tak troszkę mi nie pasuje to miejsce, żeby od razu przy platce była, była umywalka. Hmm. A może jednak nie, może jednak po tej stronie zrobimy. To będzie tutaj, to wstawię tutaj, a to tutaj i wtedy może tutaj na przykład umywalka niech będzie, o. Albo już zostawimy to i wstawię po prostu tutaj śmietnik, że nie musiała wychodzić z domu za każdym razem, jak się napije czegoś. A i przede wszystkim to, co jest bardzo ważne, to koniecznie muszę sobie ustawić tutaj alarm, że nie było, że za pierwszym odpaleniem będzie odpalenie. <laughs> Że nie było, że za pierwszym, że za pierwszym gotowaniem, że od razu spłonie pół chałupy, nie? Albo co gorsza, ona sama zginie. No to by było takie niefartowne. A, i jeszcze koniecznie też musi być ten, no, alarm. Alarm przeciwłamaniowy być musi, bo to też bardzo niestety częste, że od razu pierwszej nocy przychodzi złodziej. Najczęściej zapominam o tym alarmie i za-, i jest tak, że po prostu złodziej przychodzi pewnej nocy, a ja dopiero wtedy sobie myślę, kurde, trzeba było mi alarm kupić. No i wtedy od razu, jak tylko złodziej ucieka, czy cokolwiek z nim się dzieje, jak już go po prostu nie ma, to zawsze kupuję ten alarm. No dobra, to teraz tak, to teraz telewizorek. Taki tam. Taki tam gówniany telewizorek. O, bo tamte różowe to są dla toddlerów, więc to, to nie to.
Kanapa. Jakaś taka do, no, podła kanapa. <laughs> Taka niezmodowana. Sofa dla dwóch osób. Nie wiem, może ten kolor będzie lepszy, a może... Dobra, weźmiemy sobie taki. To też w sumie nieważne. A niech se stoi na środku, bo czemu by nie? Jakieś krzesła na pewno. Sobie kupię przynajmniej trzy. To będzie też jedno do biurka, które tam w sypialni ustawię. Yy, tak, stół. Potrzebuję teraz stołu. A taki tam se. Taki se tam podstawowy stoliczek. No. Póki co dla niej samej przede wszystkim, bo raczej no, kto miałby przyjść. Znaczy jacyś goście na pewno się niestety przytrafią. <laughs> Niestety, tak. Mój wrodzony introwertyzm tutaj przemawia. A nad czym ja tutaj się zastanawiam? A, tak, właśnie, bo chciałem tą. Chciałem przede wszystkim sztalugę tutaj wstawić, tylko nie wiem, czy to tutaj ją postawić. O, tę taką specjalną, którą można pod kątem postawić i ona też będzie działać tak jak trzeba. No nie wiem, na razie zostawmy ją tutaj. Chociaż myślę, że najlepszym rozwiązaniem będzie, żeby po prostu stała sobie tu. O. Aż tak to by sobie zasłaniała. Dobra, niech będzie ukosem, no bo skoro już kupiłem tą, żeby była na ukosie, no to trzeba wykorzystać tę możliwość, prawda? E, dobra. Teraz łóżko. Ach, tutaj mam takie fajne piętrowe, ale tutaj raczej nie będę ich stawiać. E, tak, pamiętam, kiedyś byliśmy na wycieczce w piątej klasie, to było. E, I właśnie tam, gdzie mieliśmy spać, były łóżka piętrowe. Ja tak sobie pomyślałam od razu, że kurczę, fajnie, zaklepię sobie, bo nigdy nie miałem łóżka, nigdy nie miałem możliwości, znaczy łóżka piętrowego, żeby nie było. Nigdy nie miałem możliwości na nim spać. Więc tak sobie pomyślałam, że dobra, fajnie, zaklepię sobie to łóżko, nie? No i wszystko ekstra, ale jak wszedłem, to ono zaczęło się chwiać. Tak sobie pomyślałem, o nie, nie ma opcji, nie będę w tym spać. Także całe szczęście, że było łóżek trochę więcej niż nas w pokoju, więc mogłem sobie wybrać inne, które było normalnym łóżkiem, stało na podłodze i nic, nikogo tam pod spodem nie było, nie? I było blisko ziemi. Także ten. Dobra, wstawimy teraz jeszcze też biureczko. A takie tam artystyczne w sumie, więc czemu by nie? E, niech będzie tutaj. Komputera mieć nie będzie, bo to nie jest potrzebne. Poza tym drogie są komputery. Anyway, nie są potrzebne, po prostu. Nie jest nam potrzebny komputer. Za to, nie, nie w tym miejscu. Za to tutaj sobie postawię lampkę. Jeszcze oprócz tego e, tutaj wstawię, tutaj też. Tutaj dwie. Albo nie dwie, wezmę jedną tylko, tylko po prostu postawię na środek, żeby było.
Yy, tak sobie myślę, czy coś jeszcze jest tutaj potrzebne? Chyb- chyba nie. Budzika nie, bo po pierwsze i tak nigdy go nie używam, a po drugie no i tak nie będzie do pracy chodzić, tylko będzie pracować w domu, więc budzik jej jest niepotrzebny. No także tak, myślę, że to będzie koniec. Myślę, koniec budowania. Tak się prezentuje nam nasza chałupka. Nasza chałupka naszej drogiej pani Diany, Diany Dreamer. Tak sobie dopowiadam, że ona jest po prostu jakąś daleką krewną Dreamerów i, no i dlatego postanowiła sobie e, takie życie wybrać, nie? I tak sobie wybrała i teraz zobaczymy, co z tego wyjdzie. No nie jest to piękna budowla, absolutnie jest zaprzeczeniem wszystkiego piękna, ale najważniejsze, żeby była funkcjonalna, prawda? Wydaje mi się, że chyba skończymy na tym, co tutaj widzicie. Następny filmik będzie już, będzie już, że tak powiem, właściwe wyzwanie, bo już będziemy grać. Będziemy grać tą simką i no, zobaczymy, jak jej się życie potoczy. Oby nie było specjalnie e, nieproszonych gości, ani żadnych przykrych wydarzeń. Także zobaczymy. A, ale jeszcze zanim pójdę, <laughs> tak, jeszcze zanim pójdę, metaforycznie rzecz biorąc, jeszcze ustawię jej fundusze na zero, no żeby było trudniej oczywiście, nie? No bo co to za wyzwanie, jak masz osiem tysięcy na koncie? Tak dobrze nie ma.
Family Funds Dreamer zero. Hmm, coś tutaj nie wyszło, widzę. E, dobra, zobaczymy z wielkiej litery.
No to nic, to będę ustawiał kodem, ale to już tak off-screen. Także dziękuję bardzo za obejrzenie pierwszego odcinka, aż na, nazwę go zero, ale w każdym razie dziękuję za obejrzenie tego odcinka i mam nadzieję, że usłyszymy się w następnym. Pamiętajcie o komentarzach i łapkach w górę. Będzie mi miło też, jak zasubskrybujecie ten kanał. Dziękuję bardzo tym czterem osobom, które już mnie zasubowały. Jestem wam bardzo wdzięczny i mam nadzieję, że wam się opłaci ten fakt, w sensie, że, no, że to, co tutaj będzie się pojawiało, będzie ciekawe i warte obejrzenia. Także ja już się żegnam. Dzięki za oglądanie. Bye!